Przypominamy,
Pokaż, pokaż ludziom, pokaż, pokaż. Musimy, muszą zobaczyć logo uniwersytetu i zobaczymy, co ta kurwa ludzka przypomina. Widzisz tę pałę, rektorku? Może nie tą, bo nie będzie mnie tam, ale dostaniesz kurwa w pierdol tą pałą po ryju.
ale taką albo podobną.
Taką, podobną, albo podobną. No. Czytać?
Uniwersytet Medyczny imienia Piastów Śląskich we Wrocławiu. Obowiązkowe szczepienia medyków i studentów.
<laughs>
Komunikat z jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przypominamy, że zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia do pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku szczepieniu ochronnemu przeciwko COVID dziewiętnaście mają obowiązek poddać się czynni zawodowo medycy. Zaszczepić się muszą także studenci uczelni medycznych.
Stop, stop. Proszę Państwa, rozporządzenie ministra, przecież, przecież sam Morawiecki powiedział, że prawo główne nie może być przesłonięte prawem wtórnym.
Muszą.
Minister zdrowia złamał konstytucję. Powinien na niego usiąść pan prokurator. A rektorzyna jebana w dupę, kimkolwiek jest, czy płci męskiej, czy żeńskiej, nie może się na to powoływać. Czytamy dalej, Marcin.
Jak już wspomniałeś Morawieckiego, yy, że wiesz, wspomina te rzeczy, to żeby nie byli, żebyśmy nie byli gołosłowni.
Mhm. Tak, nie bądźmy, nie bądźmy.
Ale tylko nie wiem, czy to jest to.
Nie, to było z innej pozycji. On gdzieś to mówił w jakiejś stojącej mównicy, ja to pamiętam.
Tak, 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 dlatego już patrzę.
A ja będę czytał dalej, ty szukaj. Co pisze dalej ten pierdolony rektorzyna? Obowiązek ten doty...
Jest, mam.
Tak, masz?
Tak.
Eee...
Poczekaj, od razu pokażemy to.
Mhm.
Skoro już
Warto przytoczyć ten podstawowy,
Ciebie. Słuchaj, kurwo zasrana, co mówi pan premier!
warto przytoczyć ten podstawowy prawny, prawniczy argument.
z samej końcówki twojej nie było słychać, dopiero jak powiedziałeś, kurwa, ten, bo jak kliknąłem tym, a się dodało, to coś...
Nie może prawo wtórne omijać prawa pierwotnego. To tak jakby nad Konstytucją Polską postawić jakąś ustawę albo postawić jakieś rozporządzenie.
Tego u nas w porządku prawnym nie przewidujemy.
Ty kurwo ty!
Warto przytoczyć ten podstawowy prawny, prawniczy argument. Nie może prawo wtórne omijać prawa pierwotnego. To tak jakby nad Konstytucją Polską postawić jakąś ustawę albo postawić jakieś rozporządzenie. Tego u nas w porządku prawnym nie przewidujemy.
A pan rektor mówi, że zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia z dnia pierwszego marca dwudziestego drugiego roku
Ale przeczytajmy całą treść, żeby nie było, że coś pomijamy.
obowiązek
Obowiązek ten dotyczy także farmaceutów i pozostałych pracowników aptek czy punktów aptecznych. Zaszczepić muszą się również studenci kształcący się na kierunkach przygotowujących do wykonywania zawodu lekarza, lekarza dentysty, farmaceuty, pielęgniarki, położnej, diagnosty laboratoryjnego, fizjoterapeuty, ratownika medycznego. Obowiązek zaszczepienia się przeciwko COVID dziewiętnaście obejmuje ponadto osoby, którym od pierwszego marca do pierwszego marca dwudziestego drugiego roku upływa termin ponad sześciu miesięcy od uzyskania pozytywnego wyniku testu diagnostycznego w kierunku SARS-CoV dwa.
do, do
Osoby niezaszczepione powinny przyjąć szczepienia w schemacie podstawowym, to jest dwie dawki szczepienia dwudawkowego lub jedną dawkę szczepienia jednodawkowego i otrzymać unijny certyfikat COVID U C C. Po otrzymaniu z Ministerstwa Zdrowia informacji odnośnie sposobu weryfikacji tego, czy studenci i pracownicy są zaszczepieni, opublikowane zostanie zarządzenie rektora z dokładną informacją odnośnie sposobu wdrożenia założeń rozporządzenia na naszej uszczelni, uczelni.
uszczelni, tak. A teraz
Treść rozporządzenia w sprawie obowiązku szczepień znajduje się tutaj.
dobra, nie pokazuj, bo to chuj warte jest. Pokażmy premiera, co mówi. Rozporządzenia Niedzielskiego można sobie wytapetować kibel od środka.
Ale ja mam takie doświadczenie, Wojtek, że czasami ktoś odsyła do rozporządzenia i się okazuje, że tam nic takiego w treści nie ma.
Mm.
To jest jedna strona, zobaczmy.
A, proszę bardzo.
E, na podstawie tak, dodaje się rozdział w brzmieniu. Obowiązek szczepień podlega, obowiązkowi szczepień przeciwko COVID podlegają osoby wykonujące zawód medyczny.
Tak.
E, to jest rozporządzenie, dobrze, czyli nieważne, no ale okej.
Mhm.
Medyczny. W podmiotach wykonujących działalność leczniczą. Mhm. Osoby zatrudnione, studenci kształcący się na kierunkach. Trzymanie. Mhm. Mhm. A, nie ma wyjątków dodanych. Ciekawe.
A, są wyjątki.
Tak?
Trzeba tylko umieć znaleźć. A przecież na, na uczelni na pewno sobie umiecie znaleźć.
Aha.
Obowiązek, o którym mowa w paragrafie dwunastym a ustęp pierwszy stosuje się do osób, które nie mają przeciwwskazań do szczepienia w zakresie stanu ich zdrowia. Naprawdę studenci medycyny jesteście w stanie sobie znaleźć przeciwwskazań? Naprawdę?
A teraz do tego rozporządzenia pana rektora.
Mhm.
To, co powiedział pan premier Morawiecki. Bardzo cię proszę, Marcin.
Jeszcze raz?
Tak, jeszcze raz. Jeszcze mnoga, mnoga raz.
No dobrze, jak sobie życzysz, proszę bardzo.
Bo premi- minister niezdrowia Niedzielski podlega pod pana prezesa Rady Ministrów.
Omijać prawa pierwotnego. To tak jakby warto przytoczyć ten podstawowy prawny, prawniczy argument. Nie może prawo wtórne omijać prawa pierwotnego. To takie warto, warto przytoczyć ten podstawowy prawny, prawniczy argument. Nie może prawo wtórne omijać prawa pierwotnego. To tak jakby nad konstytucją polską postawić jakąś ustawę albo postawić jakieś rozporządzenie. Tego u nas w porządku prawnym nie przewidujemy.
No, a teraz Marcin, żebyśmy się okazali, żeby nie było, żeby nam...
Ale co minister mówi, że co nie można postawić nad konstytucją?
Rozporządzenia.
Rozporządzenia, tak? A tutaj co jest?
Tak.
Co tutaj, co tu stoi? Że co to jest?
Rozporządzenie ministra zdrowia.
Czy to znaczy, że ja to rozporządzenie mogę sobie tak, tak,
Możesz, możesz sobie dupę podetrzeć tym rozporządzeniem, ale najpierw musisz zmiąć, żebyś się nie pokaleczył.
mogę sobie tak, o tak, o, o tak i tak.
Tak. Ale nie, nie, nie rób tego gestu. Nie, nie, nie. Starczy. Każdy wie, jak się dupę podciera. Tak. A teraz, Marcin, musimy znaleźć zdjęcie pana rektora Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu, żeby nie było, że my baju baj, baju baj.
Mhm. Nie wiemy tylko kto, bo tutaj nie ma jasności.
Tak.
Eee, <coughs> za chwilę się może okazać, że to nie y, rektor, tylko prorektor albo ktoś inny, tylko...
Kto to podpisał? Tak. Albo kanclerz?
Tak, władze.
Kto, kto? Władzę, proszę bardzo.
Rektor Uniwersytetu, profesor doktor habilitowany Piotr Ponikowski. Tam było, że kto podpisał?
No właśnie, nie wiem, kto podpisał, bo kamrat nam napisał, że rozporządzenie rektora.
No to rektor, to jest... To jest...
Ale tam było podpisane rektor?
Nie. Tam w ogóle nie ma podpisu.
Pokaż to. Więc słuchajcie państwo, yy, no cóż, no rektor jak rektor, no. Też mam takie, byłem też rektorem, nie wierzysz?
Ja wiem, że byłeś, pokazywałem to nawet.
Zaraz, pok- zaraz pokażemy, tak. Rektorzy przychodzą, odchodzą, chuj z nimi. Jedni są lepsi, drudzy są gorsi, pies ich jebał. Tak.
Musimy zobaczyć, kto się tam podpisał.
Ale tam nie ma podpisu.
To pokaż jeszcze raz. To jutro rano dzwonimy na Uniwersytet Medyczny do Wrocławia. Zapytamy się, jaka kurwa to podpisała. Jestem ciekawy.
Nie ma.
A co jest napisane?
Nie ma. Przypominamy.
A kto kurwa przypomina? Więc skląłem może niewinnego człowieka. Przeproszę go, jeśli on tego nie podpisał, ale kto zarządza tą stroną? Słuchajcie, może pani Bufetowa y, zamieściła to rozporządzenie. Te, te, te. Przypominamy.
Stronę prowadzi dział marketingu.
To jutro zadzwonimy do działu marketingu.
Administrator serwisu zdjęcia T. Walów P. Golusi.
Y, y, dział marketingu Uniwersytetu Medycznego, tak?
Mhm.
Więc tak. Studenci medycyny może nie mają jaj. Weź zdejmij już tego człowieka. Studenci medycyny może nie mają jaj, może się boją, ale mają rodziców, mają kolegów. A mógłbyś mi zrobić przyjemność? Pokazać mi, jak byłem rektorem?
Mogę.
Też byłem rektorem. A co wy myślicie, kurwa, że co? Co to za problem być rektorem? Się ma uniwersytet, się jest rektorem, tak? No, za chwilę będę chciał usłyszeć wasza magnificencjo. Nie wiem, co to znaczy, ale podoba mi się. Widzicie, nikt się nie podpisał. I tak to działa. Barany idą na rzeź. Same. Same, jeden za drugim wchodzą do rzeźni. To my, my te barany. My te barany. Więc nie baju, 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 baju. To trzeba przygotować. Wojna jest tu, w naszej głowie najpierw. Tu jest wojna. Do tego trzeba dojrzeć. Współczuję wam, dzieci. Ja przeżyłem kilkadziesiąt lat w spokoju, radości, weselu. Los był łaskawy dla mnie. Nie uległem nigdy żadnemu wypadkowi. Nie ponosiłem konsekwencji swojej głupoty. A jak sobie przypomnę, co robiłem, co widziałem, wam przyszło brodzić w gównie po kolana, w smole, która krępuje wasze ruchy.
Imię, nazwisko, podpis. Na razie wiemy, że rozporządzenie wydał Niedzielski, ale ono jest gówno warte, bo Morawiecki wyraźnie powiedział, że ono są nic nie warte. Więc teraz okaże się, kto jest odważny. Kiedy rozum zawodzi, bądź odważny. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy. I teraz zobaczcie na przykładzie tego Wrocławia. I tak jest wszędzie. Kamraci, kamratki, bracia, siostry. Tak jest wszędzie. Na każdym kroku. Oczywiście możecie zostać potraktowani gazem, spałowani, paralizatorem przez jakiegoś nadgorliwego policjanta. To są koszty. Możecie pójść do kryminału. To są koszty. Mieliśmy siedzieć z Osadowskim do szesnastego lutego w kryminale. Mentalnie się do tego przygotowaliśmy. Ba, wiedzieliśmy, że będziemy siedzieć następne trzy miesiące. Wiedziałeś o tym?
Mhm.
Wiedział. To jest wojna. Gnije się w błocie, na mrozie, w głodzie. Można dostać w łeb w każdej chwili, ale nie mamy wyboru. Masz moje zdjęcie, jak byłem rektorem?
Tak, mam, ale potrzebuję jeszcze chwilki.
Bo wiecie, co to, co to, co to za problem ubrać się w togę rektorską i być rektorem?
Bo mam je w archiwum, które
Żaden. Przecież to jest kwestia umowna, że on jest rektorem. Umówiło się paru ludzi, że on jest rektorem. On się przebrał i jest rektorem. Nie, on ma być rektorem. Człowiekiem mądrym, który rządzi uniwersytetem, placówką, która kształci lekarzy. On tym rozporządzeniem, jeśli on je podpisał, wycharknął się na śmietnik. Stał się ludzkim odpadem. On, rektor Uniwersytetu Medycznego, staje w interesie Billa Gatesa.
przekreśla swój dorobek.
On nie wie nic, kurwa, o tym, co jest w tych szczypawkach, ale każe się szczepić studentom. Ty masz, ty masz, kurwo, szczęście
Człowiek, który z całą swoją wiedzę, człowiek, który z całą swoją wiedzę ma opierać na doświadczenia, na badania, na empiryce, na wykonywaniu...
na konsekwencji.
Tak, on mu przyjmuje w ciemno.
Jest policjantem. Nie, jest kapo.
Jeśli znajdziemy jutro, że on to podpisał, to już nie będzie żaden rektor, tylko kapo! I tam, tam pod Uniwersytetem Medycznym we Wrocławiu powinno stać, powinny stać tysiące ludzi i krzyczeć: rektor kapo, rektor kapo, rektor kapo, żeby dostał rozstroju nerwowego, żeby mu serce wysiadło, żeby go trzeba było kurwa reanimować.
Szabezgoj.
Będziemy ich kurwa wyrzucać przez okna. To wcześniej było.
Nie no, to już jest grudzień, to jest dopiero grudzień, więc to było po.
To było przedtem.
Po.
Przedtem, nie po grudniu. Przedtem, zdecydowanie przedtem. O! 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 Uważajcie.
Przedtem czy po?
Pomyliłem się. Uważajcie. Pokaż zdjęcie pana rektora. Znaczy nie, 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 nie moje, tylko pana rektora. Hmm?
Ale już zdążyłem go wypierdolić.
Już?
No, ale czekaj, zaraz go przywrócę.
To ważne. Uważajcie, kamraci. Proszę bardzo. Popatrzcie. Oto pan rektor. Prawda?
Moment, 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 jeszcze nie widać.
Oto pan rektor. A pokaż, jak on w całości wygląda, bo on ma tam, tam widać jeszcze sukieneczkę, pantofelki widać jego.
Nie no, tylko tyle widać.
Tylko tyle widać? A teraz uważajcie. A oto wasz drogi kryminalista, kamrat, Złota Menda, jako rektor Uniwersytetu Kamrackiego, Narodowego Uniwersytetu Polskiego.
Pomponik.
A co to szkodzi na przeszkodzie, żebym był takim rektorem? Proszę bardzo. O!
Jeszcze nie widać, poczekaj.
Hi, hi.
Musi się doczytać.
A co to takie mało ostre?
No właśnie patrzę za lepszy.
A, a tam było lepsze zdjęcie, bo y, lepsze zdjęcie było. A to coś jest? Nie, to nie rektor. <laughs> To rzeźnik, nakłu, nakłuwacz.
Tamten to prorektor.
<laughs> O, o, nie, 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 to studentka, oblałem ją.
Ale przecież lubisz, jak są fajne.
O, o ta, proszę bardzo. To jest mina! Jezu chry! Co za władza, co za mina, co za, co za gest.
Poczekaj.
Jezu chry! Jakim byłem pięknym rektorem! Wszystko wiedziałem. Kurwa, ja pierdolę, znowu jakiś błąd. Ile nerwów człowiek musi mieć. Mm. O! Widzicie? Który ładniejszy? <laughs> Więc ja, rektor, mówię ci, rektorze, weź nie pierdol, bo pierdolisz. <laughs>
Bo pierdolić tylko prawdziwy rektor może.
O!
Oj!
Słuchaj! Dobrze, tak. Proszę bardzo. Bo wiecie, jak to jest. Wszystkie studentki lubią rektorów. I to nie jest tak, że, wiecie, jedna studentka uwiodła rektora. Jakie to banalne.
No, nie jedna.
No nie jedna, ale przykład. Jedna studentka uwiodła rektora i nawet go zaciągnęła do ołtarza. Jakie to banalne. Gdyby studentka uwiodła bezdomnego z dworca, śmierdzącego, cuchnącego, o to by było wydarzenie.
Ale Wojtku, łańcucha ci brak.
Słuchajcie, łańcuch sprzedałem wcześniej.
A poza tym Wojtek, Wojtka się na łańcuchu nie da utrzymać.
<laughs> Tak, ja nie noszę łańcuchów. I co? No pokaż jeszcze, jaki byłem rektor. Pokaż, pokaż.
Nie no, już zamknąłem.
Zamknąłeś. Kurde, miałem taką, wiesz co miałem w ręku?
No.
Pałeczkę dyrygencką. Naprawdę. Czułem, że rektor musi mieć w ręku pałeczkę.
Ale swoją?
No, moją pałeczkę dyrygencką.
Mhm.
A.
To weź pałeczkę.
<laughs> Ale to było piękne. Słuchaj.